Dobrze, moi kochani, to zgodnie z obietnicą pokażę Wam trochę południowej Gambii, bo jedziemy teraz właśnie do Kartong, do brata mojego męża w odwiedziny, a później jeszcze Wam pokażę rzekę Gambia, bo tam też podjedziemy na chwilę. Rzeka Gambia przy granicy z Senegalem, też właśnie w Kartong. Tak wygląda południowa Gambia. Już się zaczyna południowa Gambia i tym się charakteryzuje, bo już jestem nie pierwszy raz w południowej Gambii, że jest tu więcej zieleni. No i też palmy właśnie się rzucają w oczy. Owszem, południowa Gambia jest biedniejsza niż północno-zachodnia. No też ze względu na to, że jest tutaj mniej turystów, ale też jest więcej natury tu. Tak jak widzicie, niektórzy mają odświętne stroje tutaj dzisiaj, no bo jest właśnie Eid, zakończenie Ramadanu. Dobrze, moi kochani. Nie chcę długo nagrywać, bo chcę zachować też pamięć telefonu na filmy właśnie, jeśli chodzi o uliczki w Kartong, bo to też jest bardzo interesujące. A plus właśnie nad tą rzeką Gambia. Tam też będzie bardzo, bardzo interesująco. No chyba, że jeszcze chwilę wam pokręcę, to zobaczycie. Bo jednak południowa Gambia znacznie się różni od północno-zachodniej, gdzie jest więcej turystów. Sanyang now, yes? Sanyang. Sanyang, wioska. Tak, jesteśmy teraz w miejscowości Sanyang. Też znana miejscowość, tu też byłam na plaży. Jest dużo turystów tutaj. Znaczy, no, trochę jest na tej plaży. Tu akurat tak. W Kartong też, ale to już nie jest to, co było przed COVID-em.
Dobrze, moi kochani, bo tutaj to praktycznie same budynki, więc zachowam kamerę na trochę, żebyście mogli też zobaczyć właśnie uliczki w Kartong i rzekę Gambia, bo to jest bardzo interesujące. Do zobaczenia i do usłyszenia wkrótce.